Zastanawialiście się może nad tym, czy karoseria samochodu jest pod napięciem? Albo skoro komórki nieustannie się dzielą, to dlaczego przestajemy rosnąć? O tym i o paru innych ciekawostkach dowiecie się w tym odcinku. Zapraszam! Ile to już razy wysiadając z samochodu czuliśmy się, jakbyśmy wsadzili rękę do gniazdka? Dzieje się tak na przykład dlatego, że siedząc w samochodzie ocieramy się o materiał, który jest na fotelu. W wyniku takiego pocierania dochodzi do elektryzacji, czyli mówiąc prościej, nasze ciało zaczyna się ładować. Zaledwie w ciągu kilku sekund człowiek może naładować się nawet do 20 kV. Następnie, gdy dotkniemy dobrze przewodzącą metalową karoserię, to dochodzi do tak zwanego wyładowania elektrostatycznego, czyli przepływu prądu. Osiąga on wystarczającą wartość, żebyśmy poczuli chwilowy ból. Jest wiele sposobów, żeby temu zapobiec. Możemy na przykład, wysiadając, dotknąć najpierw szyby samochodu. Stawia on większy opór płynącemu przez nią prądowi, zmniejszając jego wartość, dzięki czemu unikniemy tego nieprzyjemnego uczucia. Jak to możliwe, że szybka w telefonie działa jak niewidzialna klawiatura, która reaguje na nasz dotyk? Przez ostatnie kilka lat powstały co najmniej dwa rodzaje ekranów dotykowych. W większości nowych smartfonów mamy do czynienia z tak zwanymi dotykowymi ekranami pojemnościowo-projekcyjnymi. W ogólnym przypadku taki panel składa się z dwóch warstw, przewodzącej oraz ochronnej. Warstwa przewodząca jest niewidoczną gołym okiem bardzo drobniutką siatką, która na stałe jest pod napięciem o niskiej wartości. Gdy dotykamy panelu ochronnego palcem, to niejako wpinamy się do układu elektrycznego, którym jest warstwa przewodząca. Powoduje to powstanie spadku napięcia w miejscu, w którym znajduje się palec. Następnie układy elektroniczne lokalizują ten spadek i podejmują związane z tym czynności. Rozwiązanie to ma wiele zalet, takich jak na przykład multitouch. Niestety technologia ta ma też swoje wady, ponieważ uniemożliwia nam korzystanie ze smartfona w rękawiczkach. Czy wiedziałeś o tym, że komórki w naszym ciele mogą popełnić samobójstwo? Oczywiście to tylko skrót myślowy, ale taka programowana śmierć komórki nazywa się apoptozą. Zjawisko to jest kluczowe, gdy komórka jest uszkodzona i zaczyna nieprawidłowo funkcjonować. Wadliwa komórka, dzieląc się, mogłaby nam zaszkodzić, dlatego też coś z tym trzeba zrobić. Oczywiście nasze ciało zastępuje stare komórki nowymi, zachowując równowagę, dlatego też jest to jak najbardziej naturalny proces mający na celu rozwój organizmu i jego prawidłowe funkcjonowanie. Taka autodestrukcja komórki jest bardzo uporządkowana, ponieważ składa się z kilku etapów, w których komórka jest m.in. starannie przygotowywana do bycia zjedzoną przez mikrofagi lub sąsiednie komórki. Dzięki temu wszystkie szkodliwe substancje z wnętrza komórki nie rozchodzą się po organizmie, wywołując na przykład stany zapalne. Jak zatem widzimy, taka komórka umiera, ale z klasą.
Oczywiście ten proces może zostać zaburzony. Skutkuje to tym, że w naszym ciele mogą w niekontrolowany sposób rozmnażać się chociażby komórki nowotworowe, ale jest to historia na zupełnie inny odcinek. Pewnie nieraz podczas majsterkowania przy samochodzie odpinaliśmy akumulator. Pozwalało to na ingerowanie w układy elektryczne i elektroniczne bez ryzyka ich przypadkowego włączenia lub uszkodzenia. Ale w jakiej kolejności odłączyć klemę od akumulatora? Oczywiście zarówno odłączenie najpierw plusa, jak i minusa przyniesie ten sam efekt, ale jeden z tych sposobów jest bardziej bezpieczny. Związane jest to z tym, że biegun ujemny podłączony jest również do karoserii, przez co jeżeli odłączalibyśmy najpierw klemę podłączoną do plusa i nieopatrznie dotknęli kluczem jakiegoś metalowego elementu pod maską, to zrobilibyśmy zwarcie. Mogłoby to uszkodzić nasze dłonie, narzędzia i sam akumulator. Dlatego też odpięcie najpierw klemy podłączonej do minusa, a następnie do plusa zmniejsza ryzyko zrobienia zwarcia, ponieważ wyłącza karoserię z obwodu akumulatora. W przypadku wpinania akumulatora powinno się stosować odwróconą kolejność. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze ciekawostki. Dajcie znać, jeżeli chcecie, żebym powiedział coś więcej na temat którejś z nich. Zapraszam też do innych moich filmów. Pozdrawiam!